Czym się zajmujecie?
My się zajmujemy głównie promocją ekologicznego stylu życia i odżywiania, ale też promujemy rzemiosło ręczne, artystyczne.
Co można u Was nabyć?
Można się napić kawy ekologicznej, można kupić zabawki robione ręcznie, ubranka, torby.
Pani jest autorką tych zabawek?
Niektóre tak, ale różni są autorzy. No i mamy oczywiście magazyn Ekostyl, który jest bezpłatny.
Oczywiście gazetkę ekostylową naszą. Można wziąć.
Przeznaczony jest dla rodziców, przedszkolaków, ale poczytać może każdy.
Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Bittner, z żoną przyjechałem, żona Mariola Krzysztofik, razem produkujemy od 25 lat obwarzanki. Są od drożdżowych poprzez ciasto kruche, biszkopt tak zwany wileński, od miejscowości Smorgoni pochodzi nazwa, precel solony, ptysiowe, niesłodkie, puszyste takie. No jest tego kilka rodzajów, 6 rodzajów wytwarzamy.
Był pan na wcześniejszych edycjach jarmarku?
Tak, jesteśmy tu od 3 lat.
Pani zajmuje się sprzedażą kwiatów.
Sprzedażą i hodowlą kaktusów i sukulentów. Mamy firmę ogrodniczą w Częstochowie.
Na jarmarku widać nurt ekologiczny. Pani się doskonale wpisuje. Czy hodowle również są ekologiczne?
Tak, oczywiście przygotowujemy samodzielnie podłoże, wykorzystując korę, wykorzystując naturalne składniki, torf i podłoże dla roślin, kaktusów i sukulentów. Mamy też bluszcze, wykorzystujemy powierzchnię cieplarni, że w miejscu, gdzie jest mniej słońca, no to właśnie tam uprawiamy hoje, uprawiamy bluszcze, a tam, gdzie jest dużo słońca, duże nasłonecznienie, to mamy właśnie hodowlę kaktusów i sukulentów.
I jak idzie biznes?
No na razie spokojnie, <laughs> jest to czwartek, piątek, to są takie dni, gdzie zwykle no, duże zainteresowanie, ludzie pytają, no troszeczkę mniej, kupują jeszcze.